Dzisiejszego spotkania szkoleniowca gości.
No, chcieliśmy ten mecz za wszelką cenę wygrać. To było widać w ciągu całego meczu, a szczególnie w pierwszej połowie mieliśmy sytuacje bramkowe. Dwukrotnie bramkarz gospodarzy wybronił w sytuacjach bardzo trudnych. Ja podziwiam drużynę gospodarzy, takie trudności, jakie mają na co dzień. Zostawili dużo zdrowia, dużo ambicji włożyli w ten mecz. Nie było łatwo grać z drużyną gospodarzy. Myśmy chcieli wygrać, no ale jak nie idzie, to nie idzie. W tej rundzie nie wygraliśmy meczu. Na 4 mecze 3 zremisowaliśmy, dając jeszcze 2 mecze, te dodatkowe też remisy były, także od 6 meczy nie wygraliśmy. Ja tylko mam nadzieję, że w każdym kolejnym meczu musimy wygrywać, jeśli się chcemy liczyć w walce o awans. Nie poddajemy się, nadal chcemy zdobyć ten awans. Jesteśmy drużyną dość mocno zestresowaną po takich wynikach, ponieważ no, uciekają nam punkty, przeciwnicy wygrywają. Ale w następnym meczu mam nadzieję, że będzie lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o komentarz pana Jarosława Matysiaka.
Wiedzieliśmy, że ten mecz będzie bardzo ciężki, że Korona jest w tym spotkaniu faworytem i mogliśmy tylko swoją jakąś determinacją i walką na boisku po prostu zniwelować różnicę niestety umiejętności piłkarskich. To jak trener powiedział w pierwszej połowie, jakbyśmy przegrywali 3-0, nie mieliśmy do nikogo pretensji, bo naprawdę to były fajne akcje zrobione, rozegrane. No i mieliśmy troszeczkę szczęścia, no i Kuba w bramce. W drugiej połowie, tak jak piłka, mogliśmy nawet przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, no ale Robert po prostu troszeczkę się zagapił, zachował trochę spokoju, przyjął tą piłkę i po prostu spytał się bramkarza, w który róg. Ale ja uważam, że drużyna Korony Kielce w dalszym ciągu się będzie liczyć o awans.
Nie.
Ja uważam, że Widzew, Zagłębie i Korona to są trzy drużyny, które powinny walczyć o awans w tej rundzie.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów?
Ja mam pytanie do trenera. Panie trenerze, no tak mówił pan, że drużyna takimi wynikami jest zestresowana po meczach. No może oni są też przed meczem zestresowani. Pytanie moje jest takie, może by po prostu skorzystać z psychologa. No, wielu sportowców to robi.
Dobry pomysł. Jeśli ma pan psychologa, bardzo chętnie skorzystamy. Trudno w tej chwili tak na gorąco przyczyny tego. Po prostu w ostatnim meczu u siebie strzelaliśmy 2 bramki. Jednak zremisowaliśmy. Można było wygrać ten mecz. W tym meczu mieliśmy sytuację, nie strzeliliśmy. Akurat, kto wie, może psycholog rzeczywiście pomoże. Dobry pomysł. Z tym, że my sami sobie musimy pomóc.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Panie trenerze, bo po przerwie znów inny zespół jakby wyszedł, znów Korona nie zaczęła tak, jak skończyła powiedzmy pierwszą połowę.
Ta determinacja zawsze koncernem zdobyć bramkę w jakiś sposób powoduje, że może tracimy troszeczkę zimnej krwi, rozsądku, dyscypliny. Chcemy zawsze koncernem zdobyć tą bramkę. Może zbyt nerwowo postępujemy, może zbyt szybko chcemy rozegrać, chociaż były sytuacje. Przecież Ernestowi znów bramkarz gospodarzy wybronił sytuację. Dla mnie dyskusyjna sprawa była przewinienie na Michałku. Daleko siedziałem, trudno mi w tej chwili oceniać to. Na pewno te nerwowości w poczynianiach naszych piłkarzy, bo graliśmy właściwie bardzo ofensywnie w drugiej połowie, a mimo wszystko nie stwarzaliśmy tyle sytuacji jak w pierwszej połowie. Trzeba też powiedzieć, że drużyna gospodarza postawiła tam na atak i tam też parę razy podeszła pod naszą bramkę i mogli coś tam strzelić, ale no, trzeba powiedzieć, w tym wszystkim brakuje na pewno bramek, bramki w jakiś sposób uspokoiłyby nas wszystkich, a szczególnie zawodników, no i zwycięstwa.
Dziękuję. Czy są jeszcze